Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu. Tym razem zapraszam Cię do wykonania rundki razem ze mną manifestacja ekstra pieniędzy w 72 godziny. Proponuję, abyś podeszła do tego wyzwania na luzie, z ciekawością, bez presji i bez oczekiwań, bo zauważyłam, że wtedy są najlepsze efekty. Nie określaj konkretnej kwoty, po prostu pozwól, aby wszechświat Tobie podarował prezent w postaci ekstra gotówki. Więc tak, głęboki oddech, zaczynamy opukiwanie, punkt karate, czyli bok dłoni i powtarzaj na głos lub w myślach. Mimo że chcę dostać, wygrać lub znaleźć, albo otrzymać dodatkowe pieniądze w ciągu 72 godzin, ale nie wierzę, że te pieniądze się pojawią, akceptuję ten brak wiary i otwieram się na cuda. Mimo że byłabym zaskoczona, gdyby duża suma pieniędzy pojawiła się w moim życiu, tylko dla mnie, w ciągu 72 godzin, akceptuję to, co czuję i staję się magnesem na pieniądze. Mimo że uznałam, że jest to totalnie niemożliwe i niewykonalne i to się na pewno nie wydarzy, że dodatkowa ekstra gotówka tylko dla mnie pojawi się w ciągu najbliższych 72 godzin, uwalniam opór i wszelkie blokady finansowe i zapraszam dużą ilość pieniędzy do mojego życia już teraz. Bok oka, przepraszam, brew. Byłoby cudownie, gdyby w ciągu 72 godzin bok oka pojawiła się duża ekstra gotówka pod okiem w moim życiu, tylko dla mnie. Pod nosem, ale nie wierzę, że te pieniądze się pojawią. Broda. Mogłabym je wygrać, znaleźć, dostać. Obojczyk. Te pieniądze mogą przyjść do mnie Pod pachą. Z miejsc i źródeł, o których nie mam pojęcia. I czubek głowy. Byłabym zaskoczona. Brew. Gdybym dostała dużą ekstra gotówkę w najbliższych 72 godzinach. Bok oka. Ale to jest niemożliwe. Pod okiem. Uznałam, że to jest niewykonalne. Pod nosem. Takie cudowne cuda mi się nie przydarzają. Broda. Więc ekstra duża gotówka na pewno się u mnie nie pojawi. Obojczyk. Uwalniam brak wiary w to, pod pachą, że przyjdą do mnie duże super pieniądze w ciągu 70 najbliższych 2 godzin. Czubek głowy. Uwalniam przekonanie, że to jest niemożliwe. Brew. Uwalniam przekonanie, że to jest niewykonalne. Bok oka. Uwalniam przekonanie, że to się nie wydarzy. Pod okiem. Uwalniam opór przed pieniędzmi. Pod nosem. Uwalniam potrzebę kontroli. Broda. Nie muszę wiedzieć jak i skąd. Obojczyk. Pojawi się dla mnie ekstra gotówka w najbliższych 72 godzinach. Pod pachą. Akceptuję, że pieniądze to energia. Czubek głowy, która może się dowolnie pomnażać. Brew. Odpuszczam kontrolę i otwieram się. Bok oka. Na ekstra przypływ dużej gotówki. Pod okiem. Tylko dla mnie w nadchodzących 72 godzinach. Pod nosem. Już czuję radość i entuzjazm. Broda. Już czuję ich zapach, teksturę w swoich dłoniach i ulgę. Obojczyk. Bo właśnie ekstra gotówka do mnie przyszła. Pod pachą. I nie spodziewałam się, że to będzie.
Czubek głowy. Tak lekkie, łatwe i banalnie proste. I głęboki oddech i zauważ, co się pojawiło w Twoim ciele, umyśle i emocjach. Czy pojawił się jakikolwiek dyskomfort? Jeśli tak, to pamiętaj o tym, aby zastosować na ten dyskomfort tak zwany akceptujący EFT. Jeśli masz ochotę i przestrzeń na to, to zapraszam Cię do podzielenia się swoimi spostrzeżeniami, również efektami tego wyzwania pod tym nagraniem. Jeśli masz jakiekolwiek pytania dotyczące metody EFT, to również zachęcam Cię do napisania ich pod tym nagraniem i będę również wdzięczna za zasubskrybowanie mojego kanału.